Kiedy się zoperować? Proszę Państwa, tak jak wspomniałem wcześniej, kiedy jest ograniczone pole widzenia i, i są te wszystkie elementy, o których wspomniałem. Ważna jest też motywacja, żeby nie podejmować takich decyzji w chwilach, kiedy ta motywacja jest zaburzona. Stratą pracy, stratą partnera, nieszczęśliwą miłością. Chcemy nagle poprawić sobie tymi zabiegami odczucia. Nie jesteśmy do tego odpowiednio przygotowani, podejmujemy, podejmujemy te decyzje zbyt szybko, spodziewając się właśnie takiego efektu, jak to często widzimy w internecie. No tak jak, nie wiem, wy widzicie, że działają kremy, ja widzę, że te kremy nie działają. Sorry, tak uważam, dlatego że przenikalność tych substancji jest niewielka, natomiast nie można powiedzieć, że nie mają swojego uzasadnienia w przygotowaniu pacjenta do zabiegu, we wzmocnieniu tkanki, w uzupełnieniu w mikroelementy, w te substancje, które będą po chirurgii potrzebne, żeby ten proces gojenia przebiegł prawidłowo.